No i spójrzcie, niestety przesadzenie cisa nie powiodło się. No był chyba zbyt duży. No ja, żeby przewieźć go samochodem osobowym, musiałem jego bryłę korzeniową dość mocno zredukować. Tak więc przesadzenie się nie udało. Na proces przesadzania możecie obejrzeć na dedykowanym filmie. Tutaj jeszcze jakaś minimalna szansa jest, ale raczej wątpię, żeby on przeżył. Żeby nie było, że sposób, w jaki przesadzam, jest nieskuteczny. Tutaj mamy dęba. I zobaczcie, nawet jesienią jeszcze ładne, zdrowe liście tutaj ma. A i z drugiej strony ten dąb amerykański też ładnie tutaj sobie rośnie, odnajduje swoje miejsce. Tak więc metoda skuteczna.